Sezon na dynię właśnie się rozpoczął i właśnie dynia będzie gwiazdą dzisiejszego odcinka Mixer. Zaczynamy jak zwykle od zakupów i pędzimy do Adama Pabisa, do restauracji Nihil Novi, który przyrządzi nam krem z pieczonej dyni. Adamie, chyba nie przypadkiem zaproponowałeś dzisiaj krem z pieczonej dyni, no bo w końcu mamy sezon na dynię.
Tak, na dynię. Mamy sezon na dynię, zbliża się nam jesień, więc dobrym składnikiem do tej zupy, którą będziemy robić, właśnie jest dynia.
Dynię można wykorzystać na różne sposoby, prawda?
Tak.
Co możemy z niej zrobić?
Z dyni możemy zrobić puree, możemy zrobić sos, możemy zrobić zupy, może być jako dodatek do drugiego dania.
Pasztety chyba też można nawet robić.
Pasztety, dużo rzeczy można zrobić, kotleciki, wszystko można zrobić.
Kotleciki. Co tylko sobie wymyślimy.
Co wymyślimy sobie można zrobić z tej dyni. Dynia ma ciekawy smak, ma lekko słodkawy smak, dużo też ma wartości. No i okres, w którym możemy się spotkać z dynią, to jest od września do listopada nawet dłużej.
No i co zainteresuje panie, drogie panie, w 100 gramach dynia ma tylko 27 kalorii. Także to jest istotna informacja na dziś.
Dokładnie. Dokładnie.
Od czego trzeba zacząć?
Dzisiaj będziemy robić krem z dyni, tak jak wspominaliśmy wcześniej. Do tego zrobimy sobie chips z takiej szynki parmeńskiej i pokruszymy całą zupę serem kozim. Z tego względu wybrałem taki ser, ponieważ ser kozi ma charakterystyczny, mocny i lekko ostrawy smak. Żeby zbić ten smak, tą słodycz dyni, dodamy lekki smak koziego sera, czyli takiego ostrego.
Tą słodycz? To będzie się fantastycznie komponował, podejrzewam, z dynią.
Zobaczymy.
No i ważne są tutaj zioła, prawda? Tymianek, rozmaryn.
Tak jest, tymianek, świeży tymianek. Tutaj mam jeszcze kwiaty Czyli storczyk. Mam do tego jeszcze...
Ale kwiaty są do dekoracji? One są jadalne.
Tak, to są kwiaty jadalne, jak najbardziej to są kwiaty jadalne i do dekoracji jadalne. Mamy trybulę, bardzo ciekawy smak, lekko taki anyżowy.
O, nie jadłam nigdy. Chętnie spróbuję dzisiaj.
Spróbujemy. Podobna jest do pietruszki, ale smak ma zupełnie inny. Bardzo ciekawy smak i przyjemny.
Mhm. To będzie krem z pieczonej dyni, ale nie będziemy jej piec, uwaga, w piekarniku.
Tak, może, znaczy jest kilka metod robienia tego kremu, prawda?
Jak ją przygotujesz?
Można ugotować dynię, można upiec dynię, można ją upiec delikatnie na patelni. My dzisiaj w taki sposób zrobimy, żeby pokazać, że niekoniecznie musimy użyć tego piekarnika, żeby zrobić taką zupę. Pokroimy sobie na drobne części dynię, wrzucimy ją na patelnię, delikatnie ją skarmelizujemy, czyli nadamy takiego brązowego koloru i pod wpływem tej temperatury ona nam delikatnie inaczej zmieni smak.
Mhm. Dobra, to zaczynamy od chipsów, tak jak mówiłeś, tak?
Jasne. No widzisz, już tam delikatnie robi się twarda.
Mhm.
Można użyć szynki parmeńskiej. Ja dzisiaj postanowiłem użyć szynkę parmeńską, ale ostatnio wpadłem na ciekawy produkt, jest kumpiak.
Co to jest?
To jest produkt regionalny, produkt podlaski. To jest szynka moczona w soli i suszona. Bardzo ciekawy smak, bardzo fajny smak. Jest to produkt, tak jak mówię, regionalny. Teraz zakupiłem coś takiego i bardzo ma podobny smak do szynki parmeńskiej.
No proszę.
Oczywiście szynka parmeńska to jest zupełnie co innego, prawda? Ale podobną metodą wyrabiana.
Ale jeśli można wykorzystać coś naszej rodzimej produkcji, to dlaczego nie?
Tak, oczywiście. Produkcji dokładnie polskiej to jak najbardziej.
Mamy chipsy gotowe praktycznie.
Tak jest, mamy chipsy dokładnie. Można, tak jak mówię, można je zrobić na patelni, można je zrobić na grillu, można je zrobić w piecu, w piekarniku. Chodzi o to, że chips charakteryzuje się tym, że jest lekko chrupiący dokładnie.
Chrupiące.
Ją podsuszy.
No jak zwykle odsączone z tłuszczu, tak?
Tak jest, oczywiście.
No to zabieramy się za dynię.
Tak.
Słuchaj, jaka, no bo tych odmian dyni, ja dzisiaj widziałam w sklepie, słuchaj, i tak naprawdę nie wiedziałam, którą kupić najlepiej, bo były przeróżne, małe, duże, piękne kolory, w ogóle, tak, te Hokkaido chyba są najlepsze do takich.
O kurde. Są zielone, są czerwone, Hokkaido. Tak, najbardziej dostępne i najlepsze.
Mhm.
One mają taki delikatny, słodkawy smak. Też warto, jak kupimy dynię, warto ją zostawić na przykład w ciepłym miejscu, niech ona sobie poleży, niech dojrzeje.
Aha. Czyli co, bierzemy te...
Bierzemy dynię, kroimy.
Dobra, jak na surowo dynia się nie nadaje do jedzenia, prawda?
No
Czyli trzeba ją jakoś przetworzyć.
raczej nie.
Bardzo ciekawe. A co robimy z pestkami?
Pestki możemy albo usunąć, albo wysuszyć.
To znaczy tak, no na pewno ich nie wyrzucamy, bo pestki są strasznie zdrowe, więc warto je zachować.
Nie. Nie, nie. Oczywiście.
Tylko pytam, czy wykorzystujemy je teraz do zupy, czy nie.
Nie, znaczy moglibyśmy wykorzystać do zupy, tylko że musielibyśmy je długo suszyć, bo one będą mokre.
Aha.
Jak je podsuszymy, możemy je później podprażyć i wtedy będzie miało to jakiś sens i
Czyli podprażymy i zostawimy, słuchaj, następnym razem zrobimy sałatkę i posypiemy tymi pesteczkami.
możemy tak zrobić. Możemy tak zrobić. Dynia charakteryzuje się świeżością, jeżeli właśnie jest delikatnie w środku taka wilgotna. Wtedy jest, bo jak jest sucha, prawda, to jest już zleżała stara.
No, ta jest. Mhm. Ta jest idealna. A ten kolorek to beta-karoten.
Możemy też zrobić tak, że jeżeli wyciągniemy gniazdo nasienne, ja pokażę jak, w bardzo szybki sposób. Mamy łyżkę i łyżką
A czy taka podpieczona dynia jest dobrym pomysłem, żeby na przykład zrobić ją, podać z makaronem? Fajnie przyprawić?
podpieczoną dynię.
Mhm, czy nie?
Tak, tylko wiesz co, uważam, że można było podpiec dynię i zrobić sos jakiś taki dyniowy i z tym makaronem podać.
Mhm.
Czyli co, jakoś trochę zmiksować dyni, czy co? Jak zrobić taki sos?
Pokroić takie kawałki, mniej więcej takie, o, popatrz.
Mhm.
Podsmażyć na patelni i zrobić na bazie tych kawałków właśnie albo taki sos śmietanowy, albo taki sos na bazie bulionu, jak rozmawialiśmy wcześniej,
Niam, niam. Mhm.
z jakimś dodatkiem i właśnie zmieszać z makaronem. Można jak najbardziej, tylko wiesz co, uważam, że dynia też ma taki specyficzny smak, że trzeba dodać jakiś składnik do niej, żeby ten smak jakby złamać, prawda?
Mhm, mhm.
Ostry, najlepiej ostry smak do tej dyni, albo jakąś papryczkę, albo tak jakby dzisiaj będziemy dawali ser kozi, albo coś pikantniejszego, żeby ten smak złamać po prostu. Dolejemy bulionu. Już poddusimy, wiesz?
Mhm.
O, zapach jest już super.
No.
Niech się dusi. Dodamy troszkę soli.
No i może tymianku, co?
Tymianek już dałem też.
A, dałeś?
Dałem. Mhm. Pieprzu. Świeżo mielonego. Poddusimy sobie to tutaj na patelni. W drugim garnku dorzucimy cebulkę, przesmażymy cebulkę i wszystko wrzucimy razem.
Mhm.
I będziemy to dusić.
Super. Dobra.
Mówię, jeśli chodzi o dynię, dlaczego wrzuciłem na patelnię? Z tego względu, że lekko ją skarmelizowałem. Widzisz? Popatrzcie, ona nabiera takiego ciemniejszego smaku, koloru i ona przez to ma zupełnie inny smak, bardziej taki intensywny.
Tak, rzeczywiście, jakiego koloru.
Dusi nam się elegancko, spróbujemy, jaki mamy smak. Rozmaryn wyczuwalny. Jeszcze, będzie dobrze.
Będzie dobrze?
Teraz tak, pokrój, jakbyś mogła jedną cebulkę.
Dobra. Nie przykrywamy jej.
Nie, nie, nie musimy. Nie musimy. Znaczy, jeżeli chcemy, żeby szybciej nam się zrobiła, to wiadomo, możemy przykryć, prawda? Masło i olej. Dodajemy masło i dodajemy olej z tego względu, żeby nam się temperatury wyrównały, a masło nam się nie spaliło. Bo masło ma szybszą temperaturę spalania się, prawda?
Mhm.
Niż olej.
Czyli zawsze najlepiej połączyć.
Ciach.
Ty masz większe rączki, to łatwiej ci też.
Tak jest. Pokaż. Jakie żółte. O, proszę bardzo. Tak wyglądają ręce po czyszczeniu dyni. Smażymy sobie cebulkę. Nada nam bardzo charakterystycznego smaku. Tak wskrzesi nam ten smak dyni.
Ale tylko ją szklimy, tak?
Tak, tak, dokładnie. Później dodamy podpieczoną i podduszoną dynię do tego.
I razem dusimy wszystko.
Tak, podlejemy bulion i będziemy dusić. Zdeglacujemy troszeczkę smaczek. Już. Podlejemy bulionem.
Czyli najcięższa praca za nami. Teraz tak naprawdę czekamy.
Tak, tak.
Ile to się ma dusić?
Dopóki nie będzie miękkie.
<laughs>
No około 10 minut myślę, że wystarczy. Na końcu dodamy sobie śmietankę, żeby nadać kremowy smak i blendujemy.
Dobra. No tak, z solą też nie ma co przesadzać, bo ser będzie słony też, nie? I te chipsy.
Tak jest. Śmietanka. Słodką śmietanę używamy do tego, żebyśmy mieli kremowy smak, tak?
Mhm. Ale zawsze do tego używałeś masła. A dzisiaj śmietana.
Spokojnie. Spokojnie. Na masło przyjdzie czas.
<laughs> Masło też będzie. No tak, dlaczego mnie to nie dziwi?
Na masło przyjdzie czas. Masło zupełnie zmieni nam smak całego dania, tak jak wspominałem wcześniej, prawda? Słuchaj. Mamy całość podduszoną. Miksujemy. Dodamy sobie trochę śmietany.
Trochę miało być.
Jest trochę. Jeszcze trochę.
Dobra.
Ja będę miała niespodziankę na talerzu.
Dobra.
Słuchaj, będzie potrzebny szczypior.
Tak. I co? Fajne z tym kozim serem, prawda?
Bardzo dobre. Ten kozi ser dodaje takiego charakteru.
Charakteru, dokładnie.
Pycha. Ale sama dynia też niczego sobie.
Też niczego sobie, dokładnie.